Witajcie ciekawscy! Dla licznych religia jest rzeczą świętą, szczególnie dla tych, którzy za nią podążają i wierzą w jej nauki lub bóstwo samo w sobie. Jednak w całej historii było wielu ludzi, którzy chcieli wykorzystać ludzkie wierzenia, twierdząc, że są reinkarnacją Boga lub że są prorokami wysłanymi do nich przez tego, kogo czczą. Jest to szczególnie coś, co za każdym razem porusza praktykujących wiarę chrześcijańską, katolicką, z kilkoma przypadkami pojawiającymi się na przestrzeni lat ludzi twierdzących, że są albo Bogiem, albo Jezusem Chrystusem. W dzisiejszej historii opowiemy o człowieku z Rosji, który był tak przekonujący, że udało mu się zbudować całą społeczność wokół zapewnienia, że jest wcieleniem powtórnego przyjścia Chrystusa. Ale kto to właściwie był? Jak stworzył Kościół Ostatniego Testamentu? Jak wyglądały warunki życia jego wiernych? I co się stało, że władze musiały zaangażować się w tę sprawę? Zostańcie z nami do samego końca, by dowiedzieć się o wszystkiego o człowieku nazywanym rosyjskim Jezusem. Chociaż zanim przejdziemy dalej, nie zapomnijcie włączyć subskrypcji i powiadomień, by mieć pewność, że nie przegapicie żadnego z naszych przyszłych filmów. Zanim zagłębimy się w życie osady stworzonej przez tego człowieka na Syberii i jak udało mu się to zrobić, przyjrzyjmy się, jak wyglądało jego życie. Przed tym, jak stał się znany jako rosyjski Jezus, był Sergiejem Anatolijewiczem Toropem, który urodził się w 1961 roku w Krasnodarze, w regionie Krasnodar w Rosji. W wieku 18 lat mężczyzna rozpoczął obowiązkową służbę wojskową, zaciągając się do Armii Czerwonej, gdzie osiągnął stopień sierżanta. Po odejściu z wojska spędził 3 lata jako ślusarz fabryczny w Minusińsku na Syberii. Następnie, pozostając w mieście, pracował jako oficer patrolowy do 1989 roku, kiedy to stracił pracę. I to wydarzenie stało się punktem zwrotnym w jego życiu, ponieważ rok później przeszedł wielką życiową zmianę. Wtedy to Torop po raz pierwszy stwierdził, że odrodził się jako Vissarion, co oznacza, że jako ten, który daje nowe życie, twierdząc, że jest Jezusem Chrystusem, który powtórnie zszedł na ziemię. I ze swoją garderobą, ubrany w długie, powiewne szaty oraz długimi włosami, pasował do swojej opowieści. Tyle, że w swoim systemie religijnym mężczyzna nie wierzył, że to czyni go Bogiem samym sobie, ale raczej Słowem Bożym. I tak oto zmieniony człowiek zaczął rekrutować swoich wyznawców i w 1991 roku założył Kościół Ostatniego Testamentu w Krasnojarsku na Syberii tuż przed upadkiem ZSRR. Religia została oparta na 18 tomach testamentu, które zostały napisane przez niego samego. W swojej wierze mężczyzna połączył elementy wiary rosyjskiej cerkwi prawosławnej z buddyzmem, kolektywizmem, pewnymi wartościami ekologicznymi, a także apokaliptyzmem ze względu na to, że przewidział rychły koniec świata i to, co ocali tylko jego wyznawców. Aby mężczyzna mógł założyć swoją społeczność, on i jego zespół, który wtedy składał się z kilku wyznawców, udał się do syberyjskiej tajgi w pobliżu jeziora Tiberkul, znajdującego się około 300 mil od zachodniej granicy mongolskiej. Tam członkowie kościoła, nazywanego ecopolis tiberkul, w 1994 roku założyli swoją osadę na powierzchni 620 akrów, które rozszerzyły się również na kilka pobliskich wiosek, takich jak Pietropawłowka i Czeremszanka.
Jednym z pierwszych wyznawców, a tym samym osadników, była Ilitana, która miała zaledwie 17 lat, kiedy poznała Toropa. Występując później w filmie dokumentalnym BBC o religii, mówiła, że jej mąż był jedną z pierwszych osób, które pojechały z Vissarionem do tajgi, aby pomóc w stworzeniu osady wyglądającej tak, jak ją udokumentowano w filmie. Kobieta przypomniała sobie również, jak to było, kiedy ona i inni zwolennicy przybyli tam po raz pierwszy i że wszyscy musieli mieszkać w dużym wojskowym namiocie zrobionym z mniejszych płócien mogących pomieścić po 8 osób. Według kobiety osadnicy tak właśnie spędzili zimę. Ale jak wyglądało ich życie wspólnotowe? Czy była jakaś ciemna strona tej religii? Według zebranych i udostępnionych statystyk w osadzie kościelnej mieszkało około 4000 wyznawców, a znacznie więcej na całym świecie. Wśród konwertytów, którzy mieszkali na miejscu, byli zwykli ludzie, a także znani muzycy, lekarze, nauczyciele, byli pułkownicy Armii Czerwonej, były minister Białorusi, a także pielgrzymi z innych części świata, takich jak Kuba, Australia i Niemcy. I wszystkich ich łączyło jedno, podążali za naukami Vissariona i podzielali podstawowe przekonanie, że zbliża się wielka powódź, a kiedy miał nadejść koniec świata, przeżyją tylko ci, którzy należeli do tej religii i że dzięki niej zdobędą ziemię obiecaną. Ale jak większość społeczności religijnych musieli również przestrzegać pewnych zasad. Należało do nich życie w zgodzie z naturą czy uprawa roli bez pomocy nowoczesnych technologii. Ich bytowanie opierało się na minimalizmie, bez pieniędzy. Członkowie musieli również powstrzymywać się od jedzenia mięsa, zakazana była też większość produktów mlecznych, a także obowiązywała surowa polityka przeciwko paleniu, piciu napojów o wysokiej zawartości alkoholu i przeklinaniu. Nie wszystko było jednak ładne i kolorowe i z tą religią wiąże się też ciemniejsza historia. Na początku w rosyjskich mediach pojawiały się doniesienia o niektórych wielbicielach Vissariona, którzy tracili życie. Nigdy nie zdefiniowano sprawcy, bowiem twierdzono, że śmierci następowały albo wskutek odebrania sobie życia, braku opieki medycznej, albo w wyniku trudnych warunków. I wiele osób nie było tym zaskoczonych, ponieważ osadnicy żyli na Syberii. Relacjonując to, co w tamtym czasie niektórzy nazywali wyłaniającym się kultem, Times napisał, że Vissarion wierzył, że był powtórnym przyjściem Jezusa Chrystusa i twierdził, że posiada zdolność leczenia raka oraz AIDS przez dotyk gołymi rękami. Chociaż nigdy nie zostało to potwierdzone, niektórzy byli członkowie kościoła, którzy mieszkali w mieście Słońca, bo tak nazywali swoją osadę, ujawnili, że nauki mężczyzny zakazywały interwencji medycznej, gdy ktoś był chory lub ranny. Elena Belnikowa rozmawiała z BBC o założycielu i powiedziała, że wiele dzieci i dorosłych straciło życie z powodu jednej z nauk tego człowieka, która głosiła, że organizm uleczy się sam, a jeśli tak się nie stanie, to jest to kara za niezachowanie jedności ciała z naturą. Jednak pomimo krytyki przeciwko niemu, Vissarion i jego zwolennicy przez wiele lat mieszkali w osadzie na Syberii, a z czasem coraz więcej ludzi dołączało do jego szeregów. Niektórzy posuwali się nawet do sprzedawania całego swojego ziemskiego dorobku, posiadłości i oddawania pieniędzy kościołowi. Ale co z życiem prywatnym przywódcy?
Podający się za Boga był wcześniej żonaty, ale chwilę po rozwodzie związał się z dziewczyną, o której mówiono, że miała 19 lat i która mieszkała z nim od swojego 7 roku życia, chociaż nie wiadomo, ile dokładnie miała lat, kiedy się pobrali. Z tych dwóch związków mężczyzna miał 6 dzieci. Tymczasem jego życie jako Słowa Bożego zakończyło się 22 września 2020 roku, kiedy został zatrzymany przez Rosyjską Federalną Służbę Bezpieczeństwa FSB i policję. Vissarion został przewieziony do Centralnego Sądu Rejonowego w Nowosybirsku wraz ze swoimi dwoma doradcami, Wadimem Redkinem oraz Władimirem Wedernikowem. Postawiono mu wówczas zarzuty prowadzenia nielegalnej organizacji religijnej, dopuszczania się krzywdy fizycznej wobec innych oraz wymuszania. W styczniu 2021 roku Centralny Sąd Rejonowy w Nowosybirsku przedłużył areszt tymczasowy mężczyzny do 15 kwietnia tego roku. Według doniesień mediów po ponad roku Vissarion i obaj mężczyźni nadal są przetrzymywani w więzieniu bez zaplanowanego procesu. W całej historii było wielu ludzi, którzy twierdzili, że byli nowym wcieleniem Chrystusa lub samego Boga. Jednym z najbardziej sławnych przykładów, osobą, która przekonała licznych, że jest reinkarnacją Chrystusa, był nikt inny jak Charles Manson, który wpłynął na innych przy pomocy kombinacji nielegalnych substancji oraz swojej niebywałej charyzmy. Wyrażenie kompleks Mesjasza lub kompleks Chrystusa zostało użyte do opisania stanu umysłu, w którym dana osoba wierzy, że jej przeznaczeniem jest stać się Zbawicielem dzisiaj lub w najbliższej przyszłości. I choć czasami trudno jest stwierdzić, czy ktoś naprawdę w to wierzy, czy też ma ukryty motyw, taki jak przejęcie władzy nad grupą ludzi lub wyłudzenie od nich pieniędzy, niektórzy byli wyznawcy Kościoła Ostatniego Testamentu mówili, że Vissarion był tym drugim typem osoby. Ale powiedzcie ciekawscy, czy słyszeliście kiedyś o tak zwanym rosyjskim Jezusie? Jak myślicie, dlaczego ludzie wierzą samozwańczym prorokom? Czy sądzicie, że niektórzy z nich naprawdę uważają, że są bogami? Dajcie znać w komentarzach poniżej i jak zawsze nie zapomnijcie polubić oraz udostępnić tego odcinka znajomym oraz przede wszystkim zasubskrybować naszego kanału. Do usłyszenia już wkrótce, cześć!